Nasz biznes polega na produkcji głównie smyczy reklamowych metodą sublimacji. Robimy też metki odzieżowe i ewentualnie wszelkiego rodzaju zlecenia nietypowe, które ewentualnie klient chciałby zamówić w technice sublimacji. Moja oferta jest skierowana głównie do agencji reklamowych, do dużych firm, które zamawiają tego typu gadżety. Właśnie na tle konkurencji różnimy się tym, przebijamy się z takim tematem, że nasze smycze są dwustronne, czyli trafienie na nich logotypów jest dwustronne. Plus płaski, bezzakładkowy szew powoduje to, że nasza smycz ma 100% większą powierzchnię reklamową niż smycz konkurencji. Stosujemy wysoką rozdzielczość, wysoką jakość. I jak widać na załączonym obrazku, przejścia tonalne, można nawet na smyczy z techniką fotograficzną wykonać wszelkie inne nadruki. Najwięcej informacji o naszej firmie jest na stronie dragon-nowytarg.pl.